Cześć, siemanko, macie kanał Retro Strefa. Słuchajcie, dzisiaj taki szybki unboxing. Proszę bardzo, doszła do mnie paczka z Polski, prawda, zamówiłem ze strony Commodore i Amiga Plus. Z tej strony zamówiłem właśnie Tony Montezuma Gold na Amigę. Widziałem, że dużo kanałów na YouTubie, których oglądam, prawda, już robiło unboxingi, prawda, widziałem to, widziałem tak samo gameplaye u Borga, prawda, na kanale Retrogralnia. Powiem Wam, że podoba mi się, bardzo mi się to spodobało, dlatego zamówiłem sobie na Amigę dostępną, prawda, wersję, która była właśnie aktualnie na stronie. I tak samo bardzo się cieszę, że dostałem, prawda, na e-maila swojego plik tak samo tej gry, który mogę wykorzystać oczywiście w Amidze 500 Mini. I taki będzie, prawda, zamysł, ponieważ niedługo, prawda, zrobimy sobie albo live'a, albo gameplay po prostu na kanale z Tony Montezuma Gold. Ja się biorę już w tym momencie, już się nie mogę doczekać, ponieważ ta paczka przyszła do mnie wczoraj z unboxingiem, tak? Otwieramy to raz, dwa i już pokazuję, jak to wygląda. Proszę bardzo, wyjęliśmy, prawda, grę z pudełka, prezentuje się właśnie w taki sposób. Wyjmujemy, prawda, tutaj z opakowania i jest. Tak się właśnie prezentuje Tony Montezuma Gold. Jestem bardzo zainteresowany, jestem bardzo ciekawy, prawda, samej gry, samego gameplaya, prawda, który będę właśnie nagrywał lub może na live streamie poprowadzimy sobie, pogramy sobie w ten tytuł. Bardzo mi się ta gra bardzo podoba, tak? Widziałem, tak jak powiedziałem wcześniej, na różnych kanałach na YouTubie. Pomyślałem sobie, że ja też chcę mieć ten tytuł u siebie w kolekcji i zagrać sobie go normalnie u siebie, a nie tylko oglądać, prawda, filmiki z tego. Proszę bardzo, tak to właśnie się prezentuje. Piękna sprawa, bardzo mi się podoba. Cieszę się, że to jest. Co mamy w środku? W środku mamy tutaj, zaraz zobaczymy, co to jest, co my tutaj mamy. Mamy tutaj jakiś komiks, tak? Coś takiego jak komiks. Proszę bardzo, mała historyjka. To mamy przed sobą. Co dalej? Jakieś pocztówki, co możemy, prawda, wysłać sobie, nie wiem, do babci czy do kogoś, do jakiegoś kumpla, prawda, w Polsce. Proszę bardzo. I to, co najciekawsze z tego wszystkiego, dyskietka z grą, tak?
Proszę bardzo. Dyskietka z grą. Dysk 1 i dysk drugi, tak? Dysk pierwszy, dysk drugi, proszę bardzo. Tak to się właśnie prezentuje. Mi się to bardzo podoba. Super, że będę miał to u siebie w kolekcji. I tak samo ja już mam wgrany, prawda, plik na Amidze 500 mini, więc na pewno sobie zrobimy, albo nagramy sobie film z tego, albo po prostu live'a sobie poprowadzimy, tak? Wolałbym to drugie, bo oczywiście jest wtedy interakcja z wami, tak? Dwie naklejki, Tony i tutaj tak samo, tak? No fajna edycja, wiadomo, powiem wam tak szczerze, bardziej mi się podoba ta edycja, co wy zamówiliście. Widziałem w takich większych, prawda, pudełkach, no super to wygląda, bardziej mi się to podoba, ale niestety już nie było tego, prawda, w ofercie, więc zamówiłem, prawda, tą wersję, tak? I powiem wam, że ta też mi się bardzo podoba i cieszę się, że ją mam, tak? Trochę czekałem na to, ale to nic, wiadomo, paczka z Polski do Anglii trochę się też czeka, tak? Słuchajcie, to byłoby na tyle. Nie będę tutaj, prawda, prezentował żadnego gameplaya, bo nie chcę tego mieszać. Zrobimy to na pewno przy następnej okazji. Oczywiście myślałem tak samo, żeby odpalić te dyskietki na Amidze 500, prawda, bo mam u siebie Amigę 500, to oryginalną, normalną, prawda, wersję, ale mam wrzuconego Goteka, więc a stację po prostu z dyskietek wyjętą, więc niestety bezpośrednio z dyskietki sobie nie zagram, ale zagramy sobie bezpośrednio na A500 Mini. Będzie to szybsze, wygodniejsze. Więc dzięki, mam nadzieję, że się film podobał. Widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, siemanko, cześć.